Siemano, jesteśmy właśnie na RaceSpot.
Let's get
W tej chwili siłowniki są ustawione na 50%. Jak byście chcieli więcej,
<laughs> To się rozdrabnia. Właśnie o to chodziło, co?
Let's get scratching. Let's get scratching. Let's get scratching.
Ujebane.
No jak Daniel, pierwsze wrażenia po rajdach? Na razie trening.
Bardzo fajnie, trochę odwaliłem, ale jest bardzo fajne uczucie. Fajnie czuć tutaj, jak wjeżdżasz na pobocze, na tą trawę, czujesz, jakby ten grunt właśnie się potem tak to się uginał cały.
No.
Bardzo fajnie jest.
Tak, dlatego właśnie teraz ja, co, na razie po treningu i potem się sprawdzimy.
Mnie bardzo to pasuje.
Ostatnie przejazdy tak naprawdę nam zostaną, co nie? Dobra, tak więc teraz się dam ja i zobaczymy, jak mi pójdzie.
No. Jakiś krótki czy coś tam. Ale trasa fajna, mi się podoba.
No.
A się zgrzałem normalnie. Coś pięknego.
No ten kieliszek. <laughs>
Dzięki za jazdę, naprawdę, dziękuję bardzo. Fajne, fajne, naprawdę. Widzicie to? <laughs>
A ja pokażę nasz taki zestawik tutaj.
Tak. I teraz już przez YouTube'a to nie przejdzie. <laughs>
<laughs>
No, naprawdę, naprawdę niesamowite wrażenia. Szkoda, że to już jest tylko ostatni dzień tego fajnego sprzętu. No ale co zrobić? Chociaż raz mogliśmy tego doświadczyć. Wrzucimy wam też jeszcze nazwę tego sprzętu tutaj gdzieś na dole. No i co, szukacie gdzieś tam w Polsce tego sprzętu. Warto też takim po prostu pojeździć. Ja się zmęczyłem. Coś pięknego.
I spociłeś.
I spociłem, tak. Coś pięknego. Nie. Ja to musiałem troszeczkę pojeździć jak na czymś takim, bo to inne są w ogóle odczucia od czegoś takiego, co nie? Kompletnie inne niż takie standardowe, takie stacjonarne. Mózg troszeczkę inaczej pracuje wtedy.
Chyba koła nie ma jednego.
Jedziesz, jedziesz, jedziesz.
Bez koła? <laughs> Chyba jak ja.
Teraz Lewi też jechał na trzech kołach. <laughs>
No, takie coś sobie zainwestować. Może kiedyś.
Mieszkanie specjalnie pod taki symulator.
Ta, ojej ja.
O, jest, mam nagrane to.
To co lubię, to co lubię.
Jest piękne wejście w drzewo.
Jak idziesz fosą, to ci nie zatrzyma w życiu.
No, ale powiem ci, że... Ale skille masz, widać, widać, no. Dobrze się ogląda.
Piotr jako operator.
Monte Carlo? Okej. Teraz jestem informatykiem. <laughs> Wkupuję się.
Się już napił. Już gotowy, tak?
Kto, ja?
Tak.
Gotowy na co? Na jazdę? Na jazdy? Czy kurwa na co?
Mano, siemano, tutaj właśnie telewizja Republika.
Sport.
O, siemanko właśnie.
To po jednym?
Co po jednym jeszcze?
Co? No wódkę.
Trochę pojeździliśmy, a
Po co? Mam w kieszeni jeszcze, kurwa, mam.
No i co?
teraz będzie pite.
Ja się nie chcę napierdolić.